P M F. Noc jest nasza. Policjant składa się z tego samego, co wszyscy inni ludzie. Z mieszanki świętego i grzesznika, prochu i boskości. To oznacza tak naprawdę, że jest wyjątkowy i niezwykły. Policjant ze wszystkich ludzi jest najbardziej pożądany i niechciany jednocześnie. Jest to dziwnie bezimienna istota, do której ludzie stojąc twarzą w twarz zwracają się proszę pana, ale już za jego plecami mówią o nim pies. Musi być takim dyplomatą, żeby pogodzić różnice między poszczególnymi osobami, aby każdy z nich myślał, że to on wygrał. Ale jeśli policjant jest staranny, to znaczy, że jest służbistą. Jeśli jest beztroski, to znaczy, że jest próżniakiem. Jeśli jest miły, to z tobą flirtuje, a jeśli nie, to po prostu jest gburem. Musi podejmować natychmiastowe decyzje, które prawnik podjąłby dopiero po miesiącach analiz. Ale jeśli się spieszy, to jest nieostrożny. Jeśli jest rozważny, to jest tchórzem. Musi być pierwszy przy wypadku i trafny w swojej ocenie. Musi być w stanie przywrócić oddech, zatrzymać krwotok, założyć opatrunek i przede wszystkim zrobić wszystko, aby uratować życie ofiary. Inaczej czeka go medialny lincz i postępowanie. Policjant musi znać każdą broń, potrafić rysować w pośpiechu i uderzać tam, gdzie najmniej boli. Musi być w stanie pokonać dwóch mężczyzn, dwa razy większych od siebie i dwa razy młodszych od siebie, bez uszkodzenia swojego munduru i bez brutalności. Jeśli ty go uderzysz, to jest nieudacznikiem. Jeśli on uderzy ciebie, to jest oprawcą. Policjant musi wiedzieć wszystko, ale tego nie rozpowiadać. Musi wiedzieć, gdzie jest całe zło, ale nie może być jego częścią. Musi na podstawie jednego znalezionego włosa być w stanie opisać zbrodnię, broń i przestępcę. I jeszcze powiedzieć, gdzie ten przestępca się ukrywa. Ale jeśli go już złapie, to znaczy, że miał szczęście. Jeśli go nie złapie, to jest tempakiem. Gdy dostaje awans, to na pewno ma plecy. Jeśli go nie dostanie, to jest ofermą.
Policjant musi sprawdzić każdy trop, nawet jeśli wie, że prowadzi donikąd. Musi przesiedzieć dziesiątki nocy, żeby zidentyfikować tego jednego świadka, który widział, co się stało, ale mówi, że nie pamięta. Policjant musi być duszpasterzem, pracownikiem socjalnym, dyplomatą, psychologiem, twardzielem i dżentelmenem. I oczywiście musi też być geniuszem, bo będzie musiał wykarmić rodzinę ze swojej policyjnej pensji.